Cześć wszystkim, dzień dobry. Adrian, Uber w U K. Drugi dzień sierpnia, wtorek, jedenasta dwadzieścia cztery. Znajdujemy się na poczekalni dla taksówek przy Newcastle International Airport. Widzicie? Kierowcy czekają. Ja też czekam. Aplikacja Uber uruchomiona. jeden pięć przed nami. E, aplikacja lokalnej korporacji, drugi jestem z czterech. Pogoda typowo angielska, tyle że bez deszczu, jeszcze bez deszczu. Tam przed kowidem były otwarte toalety i poczekalnia, ale przez COVID, od covida jest ona zamknięta i zostawiona jest tam informacja, żeby sobie korzystać z toalety, e, w lotnisku. Z czym? Z tym, że żeby wjechać na teren lotniska do toalety, trzeba zapłacić funtów cztery i mierzyć się z presją czasu, bo te cztery funty jest tylko do dziesięciu minut, a później jest już sześć funtów powyżej dziesięciu minut. Więc zależy za jaką potrzebą, bo za tą drugą czasami dziesięć minut na pewno jest niewystarczająco. Ja przyjechałem tutaj jakieś, no, jedenasta, dwadzieścia pięć minut temu. Wczoraj, jestem gotowy dzisiaj na lokalną firmę, widzicie krawat. Wczorajszy dzień pracowałem od powiedzmy dwunastej do dwudziestej pierwszej z małą przerwą. Zrobiłem jeden kurs na Uberze za czternaście funtów do miasta, tutaj jest Double Tree z Hiltona. I resztę kursów wykonałem na lokalnej korporacji, w zasadzie większość lotnisko. Skończyłem dniówkę na stu sześćdziesięciu funtach, więc bardzo przyjemny, fajny poniedziałek. Dzisiaj nie czuję takich samych, e, nie czuję tego samego dzisiaj. Wczoraj zdecydowanie było mniej kierowców, mm, zwłaszcza w tej lokalnej mojej firmie, korporacji, bo było chyba dwóch, trzech cały dzień na lotnisku. Teraz chyba walczę od siódmego. Byłem siódmy, jak tutaj przyjechałem, albo szósty. Jestem drugi, więc... Drugi? Drugi z czterech, więc coś tam się rusza, ale mizernie. Największa liczba lotów zaczyna się w godzinach mm, od dwunastej trzydzieści do osiemnastej. Może nie największa liczba, ale taka częstotliwość lądowań jest największa w ciągu dnia. Więc warto sobie tutaj przyjechać mniej więcej w tych godzinach albo wcześniej, tak jak ja, żeby sobie po prostu zająć kolejkę i być Być pierwszym. Ogólnie mam dzisiaj ochotę zrobić jeden daleki kurs. Pojechałbym gdzieś daleko. York, Leeds, Manchester. Przepraszam. I pojechałbym już do domu, bo nie mam dzisiaj jakiejś wielkiej presji na tę jazdę. Więc... Ale zasada jest tak, że jak nie chce mi się jeździć, to mam wtedy dobry dzień. Więc mam nadzieję, że może i dzisiaj też tak będzie. Może pieniądze zmienią moje samopoczucie i ochotę do pracy. Mam nadzieję. Zepsuła mi się z tyłu wycieraczka. Znaczy zatrzymała się w takiej pozycji czterdziestu pięciu stopni. Irytuje mnie to, więc będę musiał wyjść i spróbować ją przywrócić do stanu pierworodnego. I no nie wiem, no co tam się mogło stać. Pewnie silniczek się spalił, no bo co innego. Więc kolejny koszt do pokrycia. Poza tym, poza tym nie ma szału generalnie. Zbieram się do nagrania wideo z tej nocki, ale tak średnio mi to wychodzi. To znaczy zrobiłem parę tych nocek, z tym, że wracałem do domu po dwóch godzinach bez pracy, więc nie ma co nagrywać. Oszczędzę wam tego, tej żenady. Obejrzycie taki filmik i napiszecie: kurwa, po co ty jeździsz w nocy, takie stawki? Albo w ogóle nie ma roboty, jesteś niepoważny. Więc oszczędzę sobie tych linczów i poczekam, aż może ta nocka będzie jakaś znośna, żeby było co nagrać. Tymczasem czekamy dalej. Mam nadzieję, że coś się ruszy. Plan jest prosty. Zarobić, a się nie orobić. I co? Dzięki za dziś. Pamiętajcie o lajkach, o subach, o komentowaniu, o wszystkich tych rzeczach, które sprawiają mi przyjemność i radość i motywują do dalszego działania. I do zobaczenia w następnym filmie. Do usłyszenia. Cześć.